Klaudia Halejcio potwierdza zareczyny z Oskarem, prezentuje okazaly pierscionek. Bedzie slub, foto. Klaudia Halejcio już od jakiegoś czasu jest w zwiazku z tajemniczym biznesmenem Oskarem i wraz z nim wychowuje córeczkę Nel. Jako ze celebrytka na co dzień ochoczo dokumentuje swoje poczynania w sieci. Okazjonalnie pokazuje również obserwatorom chwilę spędzanej w towarzystwie ukochanego. W czwartek Halejcio podzieliła się z instagramowymi obserwatorami ważna informacja. Celebrytka opublikowała wpis, w którym potwierdziła zareczyny z Oskarem i przy okazji pochwaliła się zdjęciem okazałego pierścionka, który wręczył jej ukochany. W dołączonym do fotografii wpisie Halejcio zaznaczyła, że jej związek z narzeczonym rozwijał się nieco inaczej, niż ma to miejsce w przypadku większości par. Z wyrazna duma zapowiedziała jednak, że wkrótce wraz z partnerem powiedza sobie tak. Najlepsze, co może ci się w życiu przytrafić, to spotkać osobę, która ma tak samo nie po kolei w głowie jak ty. Możecie wreszcie wszystko razem robić nie po kolei. Prawidłowa kolejność powinna być taka: ślub, wspólne mieszkanie, dziecko. My robimy dokładnie odwrotnie. Bedzie slub, ogłosiła uradowana, dodając do wpisu hashtagi powiedziałem tak. Wspomnienie, dawno temu oraz tajemnica pierścionka. Przypomnijmy, że pogłoski o zareczynach Halejcio pojawiały się w mediach już w 2022 roku. Wówczas serwis Pomponik informował, że w rozmowie z dziennikarzem podczas konferencji Polsat Super Hit Festival celebrytka potwierdziła wspomniane plotki. Halejcio dopiero teraz zdecydowała się jednak oficjalnie ogłosić zareczyny w sieci. Pudelek gratuluję.